Witam. Jest sobota rano. Zimno, minus 3 stopnie było. Teraz też jeszcze pewnie na minusie. Przyszłem do tych nielotów. Siedzą sobie i czekają. I czekają sobie, żeby je pogonić. <laughs> Figlują, latają. Ale się dzisiaj przykuliły trochę. Zimno. Zaraz je spędzimy. Jastrząb już zaczyna bić. Tydzień temu już mi młodo dereśkę zabrał. Polatały ładnie, usiadły. I przyszedł, <clears throat> przypalił. Z 20 się zerwało. O, istota leci do mnie. 20 się zerwało. Ona odskoczyła na bok. I widziałem, jak poszedł za nią za domy. Już ją miał blisko i pewnie je złapał, <clears throat> bo jej nie ma. I wczoraj też gonił jakiegoś deresia. <laughs> Przyszedł. Ale nie złapał, bo w powietrzu to on ma ciężko. Dobra. Cicho na tym Iłowie, każdy zegna, polatają w dachu. W dachu gołębie chodzą, to nie ma żadnej atrakcji. Te moje też w tym roku coś słabo chodzą. Zegnam to niby tam nieźle chodzą, ale chodzą w dachu. Dobra, dam pauzę. Zobaczymy, co to będzie.
No i zegnałem, zdążyłem zegnać. I już ten, już był wysoko i tu już dwa na domu siadły. Nie chcą nawet do góry iść. A tamte nie, nawet nie mogłem wygnać ich, bo widziały już go pewnie. I tak. O, połapały się. Ładnie chodzą. Nie mówię, że tego. Ale nie po mojemu. Nie wiem, jak to. Nic nie widzę w tym telefonie, ale one wysoko. By nie strzeliły. Jebane. Widać je, nie widać, ja ich nie widzę. A, tu jeszcze. To te nie wpadły. O Jezus, za mało ich. Prawie 139 sztuk. Ale wysoko. No, tak jak w powietrzu, to ma ciężko złapać. Teraz to jak siadają, to zaraz zamykam, bo taki cwany, że mnie jebnęli znowu na ławkę. Jebane. A, jeny, jeny. No, mogą iść. Wróciły. Ale one wysoko są. No i tak jak odejdą, niektórzy mówią, że odeszli. Gdzie one odeszły? Odejdą im 100 metrów i krzyczą, żeby były nie wiadomo gdzie. <laughs> Kurwa. Jak to Mili mówi, jak to oszukuje.
Ach, lewa, prawa. Pójdą jak skurwysyn. Albo już jest ta menda gdzieś tam. Ja już kilometr gdzieś już są. Ale poszły. A to ta patologia? Tu kurwa. I tu jest chyba dereś z nim jeden. No. Ale dzięki takiej tej patologii to tamte ściągają. Bo tak to chuj by je strzelał. One i tak pójdą. Gdzie one już są teraz? Już są przy lesie. Jak przewiną się przez las, to ławka. No tam były też lotowane, tam 40 sztuk. To już stamtąd z początek Mławy szły. Ale one tam wywijają, nawet się nie mają zamiaru tu wrócić. No tak gołębie powinny chodzić. I teraz tam, żeby ktoś miał, to ścinka by była jak nie wiem. A żeby w drugą stronę szły, żeby w tą stronę szły. Tutaj to mają paki. One były aż po 300 mają. Ale wróciły, wracają, chciałem powiedzieć. Już są nad moim zakładem, tam gdzie pracowałem. Ale jeszcze do góry idą. Pójdą, nie ma chuja, żeby nie poszli. A tu jeden zjechał już. Zobacz, jak się boi jastrzębia. Stara samica. Świętej pamięci kolegi. 3 sztuki miałem, to ta jedna została. I będę ją trzymał, bo to pamiątka po nim. To był hodowca dobry, zginął w wypadku. No i teraz ich nie widzę. Jakie... A tu są, ale wysoko, oby dziurko. Nie wiem, jak to przybliżyć.
Ale punkcik. Damian, zobacz. Jasne same. Nie wiem, tam parę Budapesztków jest. I 8 deresi. Zobacz, jak chodzą. Jasne. I jęczmień z pszenicą i trochę wigoru. A lewa, prawa. <laughs> Ja tu je ledwo widzę. Ale one może i nie pójdą. I znowu zawrócili tam. Pójdą. Nie ma chuja. Aby niektóra gapa przeleci pojedyncza albo coś, to w chuj nie strzeli. Ja pierdolę. A to ta patologia tu chodzi. No, zniżyła się. Ja to bociany, te bociany to muszę wypierdolić, bo one mi cały lot jebią. Cały lot. Chodzą. One tam chodzą. To takie chodzenie ich. I znowu ich nie widzę. Ojej, pójdą, teraz to już chuj nie strzeli. Pójdą. Teraz to już są na tam środek lasu gdzieś. Nie ma mowy. Może się wrócą. Tu te siadają powoli. No bociany tu wkurwiają mnie to. Tu jest taki, a tu leci jakiś poluch chyba. Ojej. Pójdą, tamte to pójdą, nie ma chuja. Już aby takie kropki widzę. Ale wysoko. No, tu i Budapeszt jest, będzie wróciło parę. Zejdę z tej budy. Niech siadają, bo zaraz ta menda przyjdzie.
No, już niektóre pojedynczo wracają. Poszły. A nie widzę je tam. Aby tyle. Lewa, prawa, lewa, prawa. No, nie wiem. Aby kropki widzę. Ale idą w tą stronę. Właśnie jak pójdą w tą drugą stronę, to tam się nie boję, a tutaj to zaraz na tą ławkę takie mają kierunek. Idą, ale <laughs> przyszły. Znaczy nie już tego, ale już prawie w dachu. Ale wysoko. A cztery tutaj niżej. A teraz takim będą schodziły takim tym świergotem. A już myślałem, że już pójdą. Jeszcze mogą iść, bo ta menda przyjdzie, to... Ojej. Ale już zniżają się. No i tak gołębie powinny chodzić. A nie tu w dachu chodzi, zegna i goni. W dachu to tam nie ma atrakcji żadnej. Ja już w tamtym roku to miałem zamknięte, nie goniłem. Pójdą jeszcze. Poszły z powrotem. A cztery się widocznie odrywają tak.
Kurna, na te się zapatrzyłem, a tamte mi zginęły. I co? A już prawie dochodziły do dachu. No, mędy. Stare Budapeszty powracały, a nie, tu są. Jedne ciągną w tamte, a drugie w to. Się rozerwały. No, część tu przyszła. A teraz przyjdą, bo te tu z tego to. A kurwa, jak mi ręka zmarzła. I co? Wróciłeś, co? Ach, mi ręka zmarzła. Ale się rozwaliły. <laughs> Jak siadają, bo tam menda zaraz przyjdzie, to młode ściągają. One się wylatały. Ojej, jak mi ręka zmarzła. Jeszcze zostało parę. O, myślałem, że już się ciort strzeli.
I tam jakie paki mają. Niech, co tam? No może gonią, bo gonią. Takie tam. Ale mi zmarzła ręka. Siadać, kurwa, siadać. Dobra, zakręcam, bo tam będę zaraz będzie. Zaraz walnie. Ładnie pochodziły, teraz dostały papu. Ojenki, ale jak to się to obniża, kurny. Kurwa, zamarzło to. Nie mogę tego obniżyć. Kurny. Coś tu przy... <clears throat> Ładnie pochodziły. To dostały papu. Kurde, to wcale nie chce się obniżyć. O, w końcu. W listopadzie to zamknąłem 14 i jednego pocztowego. Nie mogłem go wygnać. No bociany to mi psują cały ten lot. 2 dni temu sprzątałem, już znowu brudno. Ach, ciekawe, czy wszystkie przyszły, ale wszystkie tam chyba nic nie obleciało do groma.
Długo nie nagrywałem. Nie miałem motywacji. Podcinają skrzydła te pajace niektórzy. Jest tego gówno ma. Ojej, jak mi zimno. A mądre wszyscy mają, kurwa. Takie mądre mają, że... <laughs> No, dzisiaj jeszcze byli stan zagrożenia. Wiedziałem, że mogą iść, bo ładna pogoda. Dobrze, że takiego wiaterku nie było, bo <laughs> może jeszcze coś nagram, będę miał do świąt motywację. <laughs> Pozdrawiam, pozdrawiam tu Milego. Lubię jego filmy oglądać. Siedzę. Tak normalnie wszystko rozmawia. I zawsze jak nagra, to sobie robię kawkę i oglądam. Ach, kurde. No dzisiaj już ich nie wypuszczę. A moc stan krytyczny by był. No to co tam, pozdrawiam wszystkich. Zdróweczka życzę.